Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy ciekawe kandydatury w wyborach samorządowych. Jestem trochę spóźniony i widzimy się we wtorek, ale no fajnie się znowu zobaczyć, co nie? I nie marnujemy więcej czasu, bo czas wspólnie wskoczyć do internetu. Wchodzimy do naszego krajowego podwórka, gdzie nie brakuje emocji politycznych, społecznych, sportowych, a zaczniemy od tych pierwszych. Widać, że już niedługo wybory samorządowe. Wszędzie zaczynają wisieć plakaty kandydatów. Na płotach czy drzewach, jak pani Gruszka. Jak widać, gra słów, gra swoim nazwiskiem daje możliwość wyróżnienia się na tle innych. I w tej grze mam swojego faworyta, człowieka, który swoje nazwisko, które pewnie w latach szkolnych było powodem żartów, teraz zamienia w atut. Przed wami Maciej Klocek. Jego hasło to postaw na dwójkę. Może w Wesołej postawią Klocka. Kto wie, ale jeżeli ten kandydat wam nie pasuje, bo nie jest przykładowo przystojny, to jest Mateusz Czarnota, który zapowiada, że pozna się go po czynach, a nie po twarzy. Ale jak tak na niego patrzę, to może skończyć się na rękoczynach. Wybory samorządowe to wielka, gigantyczna kampania. Do kandydatów jest cała masa. I według internetu ci tutaj powinni kandydować w pakiecie. Co może obiecać kandydat na burmistrza, prezydenta miasta? Nie wiem, szkoły, drogi, Starbucksa?
Wiem, że marzycie o Starbucksie. Mówię to do młodzieży, do gorzowskiej młodzieży.
Jacek Bachalski, który jest właścicielem gorzowskiej kawiarni i kandyduje na prezydenta Gorzowa, obiecuje, że jeżeli wygra wybory, to sprowadzi tę kawiarnię do miasta. I będzie to drogi interes, bo jak informuje portal gorzowianin.com, kosztuje to około 1 000 000 złotych. Ale człowiekiem, który złapał internet za serce, albo bardziej za żołądek, jest Shahabuddin Rahman z Bangladeszu, a bardziej z Kamiennej Góry.
আমি বাংলাদেশ থেকে শাহাবুদ্দিন রহমান।
Rahman zapowiada start w wyborach na tamtejszego burmistrza miasta. Obiecuje międzynarodowe lotnisko, kurort wypoczynkowy przy zalewie, ale najważniejsze, jeżeli wygra, da każdemu średniego kebaba.
সবচেয়ে বড় কথা, আমি জিতলে সবার জন্য সিরাজনি রোল মিশানে মিশানে।
I w ten sposób spełniło się marzenie fanów Kapitana Bomby, gdzie jeden z kandydatów wyborów obiecywał pizzę.
Średnią hawajską dla każdego!
Później anulował to zamówienie, ale czy tak samo zrobi Rahman? Czy dotrzyma słowa? No, tego nie sprawdzimy, bo mimo plakatów i poważnych komentarzy na Facebooku nie ma go na liście wyborczej, a termin składania kandydatur minął 14 marca. Zawiedli się fani kebabów, a ucieszyli ci, którzy nie chcą obcokrajowców. No i właśnie takich prawilnych chłopaków w Warszawie starał się przekonać Winicjusz Jacek Sokół, który pozuje w szaliku siatkarskiego projektu Warszawa i w szaliku Legii. Problem jest taki, że Elkę pokazuje lewą ręką, albo nie pomyślał o lustrzanym odbiciu. Kibice tego klubu oskarżają go o sztuczność. I tu idziemy w stronę sportowych emocji, które czasem dzielą, a czasem łączą Polaków. Przed meczem Ruch Górnik na Stadionie Śląskim ktoś wywiesił wielki 30-metrowy napis Ruch i to z odwróconą erką.
Biegną drogą ratować, ratować honor. Patrzcie, jak biegną, przecież tam jest napis.
To spowodowało osiedlowe zamieszanie.
Biegną drogą ratować, ratować honor.
Patrz, jak biegną, przecież tam jest napis.
Kibice wywołanej drużyny biegli w stronę budynku. Ktoś wybił szybę. Stała już tam policja, która zdjęła baner,
Ruszyli zwierzęta.
ale nie udało się jej znaleźć jego autora.
Z dwóch kątów, jeden z prawego skrzydła.
No bo
Za to sam mecz skończył się wynikiem 1-2 dla Górnika. Dodatkowo Stadion Śląski liczy straty. Kibice zdemolowali toalety, serwerownie. No na tę chwilę mówi się o kilkuset tysiącach złotych straty.
honor flagi, słyszysz? Honor flagi. <laughs>
Miłość klubowa nas dzieli, a teraz dla równowagi w kolejnej części powiem o tym, co nas łączy. Tyle się dzieje, a to jeszcze nie koniec odcinka. Każdy z nas chciałby, aby Polska była najlepsza i wygrywała ze wszystkimi. A jak będzie podczas meczu Polska-Estonia w barażach Euro? Właśnie z tej okazji STS przygotował ciekawą, specjalną i limitowaną ofertę, dzięki której kod poszukiwacz, który można wpisać podczas rejestracji, daje dodatkowe 400 zł bonusu. Aby go odebrać, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, dobrze wytypować zwycięstwo Polski, jeżeli Polska wygra i kupon wejdzie, i można odebrać te 4 dodatkowe stówki. Jak zawsze i ta akcja łączy się ze standardowymi ofertami jak bonus na start czy zakład bez ryzyka. Link do rejestracji w opisie. Pamiętajcie o kodzie poszukiwacz, odpowiedzialnych stawkach, o dobrej zabawie i o tym, że oferta skierowana jest do osób pełnoletnich. Ogólnie my Polacy możemy być z siebie dumni, bo pracujemy prawie najwięcej w Europie. Nasza roczna praca to średnio 2023 godziny. Wyprzedza nas tylko Grecja, gdzie pracuje się o 13 godzin więcej, czyli 2036. Za to takie przykładne Niemcy są na ostatnim miejscu, mając średnią 1386 godzin. Nie no, musimy sobie pogratulować. Pracujemy prawie najwięcej i w Europie zarabiamy prawie najmniej. No, mam nadzieję, że to się zmieni. Zapracowani są chociażby warszawscy policjanci, gdzie podobno jedna z praktykantek zaszła w ciążę i chyba właśnie z przepracowania nie wie, kto jest ojcem. Wskazała 28 możliwych ojców. Warszawska policja dementuje te informacje, mówiąc, że nie ma żadnego zawiadomienia związanego z taką sytuacją. No nie wiadomo, jaka jest prawda. Ale kilka lat temu podobna sytuacja, podobna afera była w Stanach Zjednoczonych. Jak wszystko zza oceanu przychodzi do nas z opóźnieniem. Dlatego już teraz informuję Was, że warto zostawić kluczyki do samochodu tuż przy wejściu, tak aby złodziej miał do nich łatwy dostęp. Taki apel wystosowała policja z Toronto. Wszystko przez wzrost liczby kradzieży samochodów w tym największym kanadyjskim mieście. W 6 lat jest ich o 150% więcej. W każdym roku kradnie się tam 90 tysięcy samochodów. I według policji złodziejom zależy tylko na samochodach, dlatego dla bezpieczeństwa domowników trzeba im tę kradzież ułatwić. I tu sprawdziłem, ile średniorocznie pracuje Kanadyjczyk. 2080 godzin. Więcej niż my, ale to logiczne, bo jeżeli chcesz samochód, no to pracujesz, kupujesz i go ci kradną. Znowu chcesz samochód, pracujesz, kupujesz i ci go kradną. No tak to się kręci. Oczywiście przed kradzieżami może chronić alarm. Im ich więcej, tym lepiej, co nie?
No właśnie nie, ten przypadkowo włączył Giorgio, otwierając drzwi ewakuacyjne, blokując te, które mają chronić przed rozprzestrzenianiem pożaru. Próbował też, ile mógł, naprawić to potknięcie. Nadal wył alarm, który obudził wszystkich hotelowych gości w Partisi we Włoszech. Menadżer hotelu odwołał 5 jednostek straży pożarnej. Gościa nie ukarano. A ten film opublikowano jako zabawne wspomnienie. Ostatnia dzisiejsza informacja, z której możemy być dumni. Nasz sernik zajął pierwsze miejsce w rankingu najlepszych deserów na świecie. Prześcignął swoje odpowiedniki z USA czy z Niemiec. Prześcignął Kunafah czy coś tam z Egiptu i Ras Malai z Indii. Tu trzeba razem krzyknąć. Teraz możemy wpaść sobie w ramiona, dać sobie buzi, podskoczyć z radości, do momentu aż ktoś zapyta, czy sernik ma być z rodzynkami czy bez. No tak, tu zacznie się wojna. Dlatego czekam na wasze komentarze. Powiedzcie, sernik z rodzynkami czy bez, tam się bijcie, a wyniki podam w kolejnym odcinku. Może nie jesteśmy najlepsi w robieniu kosmicznej technologii, tak jak Amerykanie, dokładniej Elon Musk i jego SpaceX, które kilka dni temu dokonało udanego startu swojego Starshipa. Oni robią najlepsze i największe rakiety. Gratulacje, a my robimy najlepszy sernik i możemy go jeść, patrząc jak to lata. To był naprawdę piękny widok. Sam start, jak i późniejszy wir, jaki pozostawiła rakieta na islandzkim niebie. Jednak kto był rozczarowany, bo liczył na jakieś wybuchy, mógł przełączyć na start japońskiej rakiety Kairos, która skończyła swój lot po 5 sekundach. Trzeba przyznać, ciężko polecieć w kosmos, dlatego droga Japonio, daj sobie z tym spokój, bo tu wyszedł drogi fajerwerek. Nie wiem, może weźcie się za coś innego, bo przegrywacie w wyścigu o kosmos i w wyścigu o najlepszy deser. Wasz sernik zajął 6. miejsce. Naprawdę bardzo mi przykro. To tyle w odcinku, pełne linki w opisie, tam też link do rejestracji na STS-ie. Czekam na wasze komentarze. Sernik z rodzynkami czy bez? Niech zacznie się wojna. Będę wdzięczny też za każdy like, który ogromnie mi pomaga. No i zapraszam nowe osoby do subskrypcji. Na tym kanale widzimy się już normalnie w czwartek. Do zobaczenia. Hej!